So I do it like you. You made me a fool. I can be blamed just you. So I do it like you.
Cześć, dzień dobry, witam Cię, MaJLo.
Cześć.
Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję za przyjęcie.
Masz na swoim koncie już jedną płytę, teraz wydajesz drugą, tak?
Tak jest.
Kiedy pierwsza została wydana?
Jakiś rok temu, w zasadzie to była epka, która miała pięć utworów i była taką moją wizytówką, można powiedzieć.
Mhm.
Po prostu informowała, w sensie taki był cel tej płyty, po prostu poinformować ludzi, że jest ktoś taki jak MaJLo i coś robię. Natomiast druga płyta wychodzi dwudziestego czwartego marca.
Dobra, ile ty masz w ogóle lat?
Oj, a na ile wygląda?
<laughs> Dawaj.
Mam dwadzieścia pięć za dwa tygodnie.
Boże, ta młodzież jest teraz taka niezdolna, niesamowita. Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Taka stara, zmarszczki.
Ja słuchałem twojej nowej płyty już, bo mi ją przesłałeś. Jestem pod wielkim wrażeniem. Coś niesamowitego.
Dzięki bardzo.
Jeżeli dobrze pamiętam, to cała twoja rodzina to rodzina muzyków.
Tak jest, dokładnie. Rodzice, wujkowie, brat, co prawda różne style muzyczne, różne gatunki, różne jakby, yy, nie wiem, etapy tej muzyki i, i, i wcielenia, ale, ale no, jest, jest, jestem chyba skazany na to, wiesz, tak mi się wydaje.
No właśnie, duży miało wpływ na ciebie to, że w rodzinie było dużo muzyki?
Bardzo duży. Wydaje mi się, że dopiero ostatnio jakoś widzę tego efekty i bardzo się cieszę, że jednak rodzice mnie posłali w tą stronę. Mimo że się broniłem, bo ja w ogóle skończyłem szkołę muzyczną na skrzypcach i był to znie-, znienawidzony instrument przeze mnie na początku. E, jakoś gdzieś tam utrudniał mi kontakty z rówieśnikami, jak to wiadomo, za, za gówniarza, nie? Natomiast y, już idąc na akademię zauważyłem, że to wszystko gdzieś się przydało bardzo. Także, także jestem szczęśliwy, że, że, że taki krok rodzice zrobili, nie?
Ty sam komponujesz i sam też śpiewasz, chociaż kiedyś nie sądziłeś, że będziesz śpiewał.
Tak. Tak. Wiesz co, działalność w ogóle MaJLo zacząłem jakieś, powiedzmy, półtorej roku temu. Wcześniej zajmowałem się muzyką jazzową. Miałem swoje kwartety, ale byłem, byłem stricte instrumentalistą, gitarzystą. Gdzieś mi brakowało stworzenia czegoś, co będę mógł sobie od samego zera w-, rozbudować, gdzie będę kompozytorem, będę producentem, będę miał całkowity wpływ na brzmienie tego, co robię. No i, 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 i na początku nie śpiewałem, tak? No i ta pierwsza epka w ogóle, no to jest, zresztą jakbym ci opowiedział dokładnie, jak to wszystko wyglądało, to jest ciekawe. Wstydziłem się śpiewać, zawsze chciałem śpiewać, ale jakoś, nie wiem, nie po drodze mi to było. Dlatego pierwszy utwór z, z Ralphem właśnie, który zrobiliśmy, czyli Lights. Tak miała wyglądać pierwsza płyta, czyli ja jako producent plus wokaliści wybrani.
Mhm.
No i ciężko było mi się dogadać z wokalistami. Stwierdziłem, że kolejny chyba krok w moim życiu to jest to, żeby podjąć się jednak śpiewania, nie? Zrobiłem pierwszy numer True Love, pamiętam, wtedy moja dziewczyna była w swoim rodzinnym mieście. Wysłałem jej ten numer tak niechętnie, bo tam się wstydziłem, tak jak mówię, śpiewać. No i się okazuje, że gdzieś tam wyszło, nie?
Jak procentowo teraz oceniasz, ile jest, ile ty śpiewasz utworów, czyli ile komponujesz tylko dla siebie, a ile dla innych?
Zdecydowanie więcej robię dla siebie, ale jednak muzyka to nie tylko pasja, ale mój zawód, więc też się z tego utrzymuję i, i, i robię muzykę dla innych, to prawda. Natomiast, wiesz co, procentowo, nie wiem, siedemdziesiąt trzydzieści powiedzmy, na swoją korzyść.
A od kiedy traktujesz to jako twój zawód, czyli od kiedy się utrzymujesz dzięki muzyce?
Myślę, że z pięć lat już. Na początku studiów pierwsze joby tak zwane, różne i fajne, i niefajne. Wiesz, taka, taki zawód muzyka, nie? Trzeba czasami zagrać, zagrać różne rzeczy. No ale szczęście takie, że jednak yy, gdzieś tam uwierzyłem w to wszystko, że to ma sens. Postawiłem wszystko na jedną kartę i teraz już nie muszę robić niefajnych dla mnie rzeczy, tylko, tylko fajne.
Okej. Czy udzieliłeś, ilu wywiadów do tej pory udzieliłeś?
Nie wiem, z trzech może?
Jak sądzisz, dlaczego tak mało?
Trzech, czterech. Przede wszystkim ja jakby działalność MajLo może, nie wiem, trwa z rok, półtorej, tak? Więc jeszcze myślę, to się też na tyle nie rozkręciło. Pierwsza płyta y, była, tak jak Ci powiedziałem, taką wizytówką. Y, czekałem na ten moment, kiedy wydam pierwszą płytę w stu procentach autorską, czyli taką, która zaraz wychodzi.
Mhm.
Y,
Zaraz, ale my wyemitujemy to później, więc już wyszła.
wyszła już, oczywiście, że już wyszła, yy, ale wiesz co, no nie chcę jakoś tam zapeszać czy coś, ale wydaje mi się, że jeszcze wszystko przede mną to raz, a dwa, że yy, nie to, że się nie czuję, wiesz, w wywiadach, ale gdzieś tam nie mam chyba potrzeby jakiejś takiej dużej, żeby, żeby mówić o sobie, o swoim życiu, wiesz.
<laughs>
Robię muzę, jestem szczęśliwy i tyle, nie?
Ale jak będziesz trochę mówił, oczywiście z granicą, to będziesz mógł promować. Oczywiście skupiaj się na komunikowaniu muzyki.
Tak, tak, tak. Dlatego też tutaj jestem dzisiaj, nie?
Cieszę się. Um, a co chcesz osiągnąć na polu muzycznym? Czyli gdzie chcesz dojść?
Nie chcę dojść. Wiesz co, interesuje mnie taki, mm, takie, ta, taki nurt, który jest może jakąś nową gałęzią popu, powiedzmy, który w Polsce jest coraz bardziej popularny, aczkolwiek jeszcze to nie jest muzyka mainstreamowa.
Nie interesuje mnie, żeby, żeby, żeby ta muzyka stała się mainstreamowa. Ja lubię to, że zresztą tak samo jak w muzyce jazzowej, gdzieś tam to jest takie podziemne i to mnie fascynuje. Natomiast nie chcę porównywać się, wiesz, do innych artystów za granicą, ale, ale chciałbym osiągnąć taki sukces, żeby być znany z tej muzyki, być ceniony za to, jaką muzykę robię, móc pokazywać ją po prostu większej ilości ludzi, nie? Gdzieś tam, żeby poszła w świat na przykład.
Dlaczego tak genialny utwór jak
Apprehension.
Apprehension, dokładnie, nie odniósł spektakularnego sukcesu? Jak sądzisz? To jest cudowny utwór. To jest, nie chcę powiedzieć jak nie polski, bo zabrzmi jakby polski był zły, nie, ale no uważam, że jest na światowym poziomie.
Aha. Wydaje mi się, że yy, promocja to raz. Odpowiedni ludzie, którzy się tym zajmą. Yy, dwa, no wiesz, muzyka w, w polskim radio i w ogóle jest, jest, jest inna. Ciężko jest z, z taką muzyką nie mainstreamową gdzieś tam wyjść, nie? Widzę, że, że więcej ludzi słucha mojej muzyki za granicą jednak. Tak pokazują statystyki. Więc wiesz, no nie wiem do końca, dlaczego tak jest, ale, ale liczę na to, że będzie coraz lepiej.
Zawalczymy o to, aby było lepiej. A pamiętasz moment, w którym pierwszy raz usłyszałeś swój utwór w radiu? Bo to już ma miało miejsce, to nie jest tak, że nie miało.
Tak, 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 tak.
To nie ten moment, kiedy wjeżdżałeś do Warszawy,
No właśnie nie pamiętam, czy to był ten moment, bo...
bo to jest nagrane i widziałem to u Ciebie na Facebooku.
bo... Tak, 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 tak. Wiesz co, chyba pierwszy leciał Lights, tak mi się wydaje, w polskim radio, czyli Z. To, to yy, ja miałem kontakt od razu od, od Gabi, że, że ten utwór się pojawi, także nasłuchiwałem i, i byłem zajarany strasznie. Muszę przyznać, no to jest, to jest fajne przeżycie, posłuchać swojego numeru.
Mega. Skąd w Tobie taki spokój, a właściwie w Twoich kompozycjach, takie wyciszenie i bardzo ograniczoną ilość instrumentów?
Mhm. Kocham minimalizm, to przede wszystkim. I yy, wiesz co, no to jest takie moje, wydaje mi się. Ja, ja nigdy nie byłem jakimś przebojowym człowiekiem w sensie muzycznym i wiesz, nie lubiłem się wyżyć w taką stronę głośną, dynamiczną i tak dalej. Lubię, lubię takie klimaty po prostu, nie? Spokojne, minimalistyczne, takie wy, wyważone, powiedzmy. S- samo to się we mnie znalazło, wiesz. Tak samo pamiętam, jak tworzyłem pierwsze gdzieś tam projekty jazzowe, to, to kiedyś udzieliłem wywiadu, muszę ci powiedzieć.
Mhm. Mhm.
I, no i też, też padło to pytanie. Także ja widzę wspólny mianownik Z muzyką wcześniejszą, którą wykonywałem, nawet jeszcze wcześniejszą, czyli jakieś takie mocne klimaty rockowe, że gdzieś we mnie siedzi po prostu taki, wiesz, bardziej w stronę melancholijności niż w stronę jakiegoś wyżycia się, wiesz. To jest wyżycie oczywiście emocjonalne w jakimś stopniu, ale, ale w takim, w takim spokojnym, delikatnym.
Jak to jest z kompozytorami? Nagle melodia pojawia się w głowie, czy coś usłyszysz gdzieś, coś cię zainspiruje?
Różnie. Ja nie mam jakiegoś takiego, jakiś, jakiegoś, nie wiem, stałego schematu w ogóle, wiesz, podczas y, procesu twórczego, nie? Raz się wychodzi od melodii właśnie wokalu, a raz się wychodzi od harmonii. Ja w ogóle stawiam olbrzymią wagę, jeżeli chodzi o harmonię. To jest dla mnie chyba najsilniejszy taki, wiesz, element muzyki. Zawsze lubię, to nie musi być harmonia skomplikowana, ale, ale jednak moim zdaniem harmonia buduje utwór. To się pojawia w różnych sytuacjach, czasami w tramwaju, na spacerze z psem, w domu, cokolwiek, nie? W każdym razie zapisuję to w ten sposób, biorę telefon, śpiewam sobie po prostu gdzieś tam na la la la, wiesz, idąc z psem, przychodzę do domu, rozwijam ten pomysł i, i tak powstaje utwór.
A co w twoim zawodzie sprawia ci największą przyjemność?
Tworzenie ogólnie, coś z niczego. Powstaje coś zupełnie z niczego i, i to jest dla mnie olbrzymia w ogóle wartość, nie? Bez tego powiem Ci, że, że ja nie widzę trochę sensu yy, bycia muzykiem w zasadzie. Nie chcę skrytykować jakichś instrumentalistów, ale, ale wydaje mi się, że e, co prawda no jest tyle muzyki już na świecie teraz, że ciężko jest o jakąś oryginalność, ale wydaje mi się, że, że sedno sprawy tkwi właśnie w procesie twórczym, nie? I w ogóle w, w tworzeniu bardziej niż w wykonywaniu.
Okej. A co chcesz przekazać poprzez swoją muzykę? Zazwyczaj artyści mają jakąś wizję. Ja na przykład chcę pokazywać ludziom, że wiele rzeczy jest możliwych, żebyśmy zaczęli działać.
Mhm. Mhm. Ja chyba też.
Hmm.
Chyba też chcę to samo pokazywać. Nie, wiesz co? Y powiem Ci, od dziecka zajmuję się muzyką. Y I zawsze, wiesz, no wiadomo, marzenie muzyka, amatora czy profesjonalisty, no jest, jest takie, żeby gdzieś zaistnieć, tak? Żeby trafić do ludzi. Y I wydaje mi się, że w pewnym momencie po prostu masz, masz ochotę uzewnętrznić to wszystko, dojść do ludzi, wiesz, oczywiście otrzymać jakieś pozytywne albo i niepozytywne opinie i, i, i to jest moim zdaniem w ogóle najważniejsze, nie?
A jak to się zdarzyło, wydarzyło, że wystąpiłeś na Openerze? Dobrze pamiętam.
Hmm?
Widziałem takie zdjęcia. Jak to się stało? No bo młody, nieznany jeszcze większemu gronu.
Tak, Opener w ogóle ma taką scenę alternatywną i drugą alternatywną też w centrum Gdyni, nie na kampusie w sensie. I, i, i jest tam ekipa ludzi, którzy szukają muzyków, wiesz.
którzy gdzieś tam zaczynają, ale już się fajnie zapowiadają i, i to jest super w tym festiwalu, nie? Bo możesz się naprawdę pokazać tylu osobom, tylu ludziom i, i ten, więc, więc super. Otrzymaliśmy maila od organizatorów. Nie, nie wiem dokładnie, kim był człowiek.
Czy gdzieś cię znaleźli?
Tak, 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 tak. Ale wiesz, wydaje mi się, że te wszystkie portale, które zajmują się pisaniem o, o młodych artystach tego, tego pokroju, tego gatunku, się znają po prostu między sobą, nie? Te portale się przenikają, ci ludzie się przenikają, tacy, wiesz, fanatycy, entuzjaści po prostu młodej muzyki, jakiejś tam alternatywnej powiedzmy, chociaż nie lubię tej nazwy.
Mhm.
I, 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 i to trafia do ludzi i wśród nich też są osoby, które organizują tego typu festiwale.
A nie myślałeś o tym, żeby zaistnieć w jakimś talent show? To olbrzymia promocja.
Nie, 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 zupełnie to nie jest dla mnie, wiesz.
Dlaczego?
Uważam, że taki talent show jest bardzo dobry dla osoby, która ma talent, załóżmy woka- wokalny,
No to jest. To jest, dobra, punkt odhaczony.
nie ma trochę pomysłu na siebie.
Okej.
<laughs> Żartuję. Nie ma trochę pomysłu w sensie takim, że mm, albo pieniędzy, albo, albo nie ma, wiesz, promocji, wychodzi od zera i ma, dostaje swoje pięć minut. To jest, to jest super. Dostaje swoje pięć minut, może wyjść z tego talent show i zrobić karierę, jest, i, i już ma, już ma po prostu fundament jakiś, nie? Żeby, żeby zrobić karierę, aczkolwiek, wiesz co, no to ja jestem teraz chyba już na takim etapie, że chcę się zajmować tylko muzyką, a nie tam, kurde, gadaniem, wiesz, nie wiem, po prostu jestem, jestem wolny w tym, co robię i, i, i to mi pasuje. A wiem, że taki program też by troszeczkę mi tej wolności odebrał, nie? Chcę robić taką muzykę, a nie inną, taką, jaką czuję, a nie inną i...
No dobra, ale trzeba wytłumaczyć, dlaczego MajLo.
Dlaczego MajLo? Sam nie wiem. Słuchaj, trochę od nazwiska, trochę od imienia. Gdzieś tam to M i A zawsze, wiesz, u mnie się pojawia.
Mhm.
Od, od dziwnej ksywy, którą nadano mi w gimnazjum.
Czyli?
Majonez.
Okej.
No, później, później studia i, i coś tam się pojawiła ksywa gdzieś Milo, od, od nazwiska właśnie. Ktoś to zangielszczył, tak, od, od Milewski.
O, Milewski. Twoje nazwisko Milewski.
Ktoś to spróbował jakoś tam zangielszczyć, coś, coś z tym zrobić i wyszło MajLo. Później, wiesz, szukałem sobie pseudonimu, no i stwierdziłem, że nie będę daleko sięgał, tylko sięgnę po to, co jest obok mnie, no.
No dobra. To MajLo, teraz w takim razie sięgamy po gitarę.
Jasne, jasne.
I wiem, że wykonasz mój ulubiony utwór, tylko w wersji akustycznej.
Tak, no zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie.
Dobrze, ale oczywiście zachęcamy, bo pod spodem jest link do Twojego kanału na YouTube. Tam są wszystkie utwory? Czy to była y, YouTube wytwórni?
Yy, YouTube, a to akurat w wytwórni Soundict, bądź na mojego fanpage'a odsyłam jak najbardziej.
Wytwórni. Super, link w opisie i polecam naprawdę. No już ten wywiad wyjdzie, kiedy wyjdzie płyta, w związku z tym ja też polecam utwór e, pierwszy, czyli Escape z płyty, bo to mój ulubiony ostatnio. E, z pierwszej płyty, czyli epki Reverse, tak?
Tak jest.
E, no i ten, który zagrasz, tylko też w wersji oryginalnej, a nie Apprehension, a niekoniecznie w wersji e, akustycznej.
Apprehension.
So I do it like you.
Farther than you've ever fall. We've reached far too quite a lot. I feel the stillness of your skin. See the light, it all begins. I feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now. Feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now. We were sitting in your car. You said, did it go so far? But please just don't do any harm. You can be brave and let it start. I feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now. I feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now. I feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now. I feel my bones when you call my name again. All that fear, let it go away right now.
Dziękuję. To było super, nie wiedziałem, że to taki manewr.
No tak, dzisiaj w pociągu.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo. Piona.
Dzięki.
So I do it like you.